Tak oto wyglądają deski tarasowe po trzech sezonach. Są to deski tarasowe najtańsze, jakie mogłem dostać, czyli sosnowe, ryflowane dwa i osiem centymetra na czternaście centymetrów. Są to deski zabezpieczone najpierw impregnatem przeciwko e, glonom jakimś tam biobójczym, przeciwko robakom i na to był położony całkiem dobry e, olej marki Remers. O tym oleju też robiłem filmik, to link zostawię w opisie, jak on wygląda po kilku latach i jak wygląda drewno też zabezpieczone po kilku latach. I te deski są w takim miejscu, gdzie tutaj są narażone cały czas na deszcz, ale nigdy tutaj nie świeci słonko, bo one są w cieniu. No i to jest takie najbardziej, powiedzmy, tutaj najbardziej w kość dostają. No i to, co tutaj widzicie, to jest glony już, szczególnie w tych miejscach, gdzie były śrubki, to się, e, znaczy nawet nie glony, tylko to jest mech, po prostu zaczyna tu rosnąć. A oprócz tego już takie e, białe naloty w różnych miejscach, to są jakieś też grzyby, zaczynają się tutaj rozwijać. No plus do tego one ściemniały, wyglądają już dość nieładnie, no to część jest po prostu pewnie e, brud. No i w tym filmie pokażę Wam, jak odświeżam te deski, jak je tutaj będę regenerował. Plan jest taki, żeby to zrobić domestosem i potem jeszcze raz przeciągnąć na nowo, tylko już nie olejem, ale impregnatem. Także zainteresowanych zapraszam na dalszą część. Tak wyglądają te deski, które są jakby najmniej używane, zaraz przy ścianie i tutaj są, taki mały jest daszek, także one nigdy e, praktycznie nie są e, zamaczane. No i mało się po nich chodzi akurat w tym miejscu, także one wyglądają jak nówki. Tak to wyglądało, a teraz e, tak wygląda to, co Wam pokazywałem przed chwilą. No i oczywiście różnica jest widoczna na pierwszy rzut oka. I teraz Wam pokażę, jak wygląda właśnie taka deska przeczyszczona domestosem. No i kolor w zasadzie też się już w dużej mierze zmywa, ale przypuszczam, że to nie jest tylko działanie domestosu, ale także po prostu efekt tego, że to jest bardzo używane miejsce i ten olej mógł się w dużej, w dużym stopniu po prostu wytrzeć, bo tutaj, nie wiem, czy to będzie widać na takiej desce nie, nieprzeczyszczonej, no widać, że po prostu są powycierane tutaj w różnych miejscach, także Tak wnioskuję, chociaż pewnie Domestos też, też swoje robi, ale to nawet może i, i lepiej, bo będę na to właśnie kładł nowy impregnat i no, wydaje mi się, że nawet lepiej jak ten Domestos troszkę będzie tego oleju usuwał. No i teraz jak to robię? Robię to po prostu Domestosem. E, tutaj mam w tym wypadku jakiś tam najtańszy chyba z Biedry czy skądś. E, tak, z Biedronki. No i tutaj e, nie chodzi o to, żeby używać jakiś tam e, drogi preparat, tylko o to, żeby e, był ten chlor, bo one są wszystkie na, na, na bazie chloru. Czy prawdziwy Domestos, czy taki tani, to nie ma żadnego znaczenia. I ten Domestos po prostu tutaj e, bryzgnę. O, i będę szorował szczoteczką. To zaraz Wam dokładnie pokażę, jak to wygląda taka robota. No i po chwili takiego posmarowania zmywam z wodą i zobaczymy, jaki będzie efekt. No i tak to wygląda. Wszystkie te deski mniej więcej teraz równomiernie wyglądają. To jest ta, która była zrobiona już wcześniej. No i te tutaj cztery od brzegu zrobiłem właśnie teraz. No i to dosłownie w parę minut. Nie wiem, czy wszędzie mi wyszło równo, jak coś to trzeba będzie poprawić. Tutaj może gdzieś coś zostało jeszcze, no ale to można zawsze przejechać drugi raz, jak coś tam o, nierówno się wytarło. No właśnie to jest problem z tymi dechami ryflowanymi, że między te właśnie w te rowki sporo wchodzi brudu. No ale efekt moim zdaniem jest dość porażający, że tak powiem. Różnica między tymi deskami postraktowanymi Domestosem, a tymi, które nie były traktowane, no jest po prostu ewidentna. Od razu, od razu bardzo się rzuca w oczy, że te są takie znacznie świeższe, powiedzmy. No ale to jest też tylko wstępny proces, potem oczywiście będzie to jeszcze malowane.
Gdyby ktoś się zastanawiał, czy ten sam efekt nie wyszedłby przy po prostu zwykłym myciu, no to są tutaj dwie rzeczy. No jedno to zobaczcie, jak wygląda tutaj, akurat troszkę chyba za długo zostawiłem ten domestos, zanim go roztarłem. No i został mi taki zygzaczek bardziej wybielony. No ale to mówię, to nie szkodzi, bo i tak będzie to malowane. Gorzej jakby już miało tak zostać. Tutaj też z tego wyższego schodka mi pokapało, to takie kropki są bardziej wybielone, gdzie bardziej skoncentrowany był ten chlor. No a druga sprawa, zwykłe mycie na pewno nie pozwoli na pozbycie się właśnie różnego rodzaju grzybów, tylko ewentualnie wierzchnią warstwę tych wykwitów może, możemy się pozbyć zwykłym myciem. No a jednak ten domestos nie bez powodu jest stosowany do, do łazienek, gdzie tam są właśnie różne bakterie i grzyby. To jest środek jednak biobójczy i właśnie takie, taki efekt tutaj też jest przy myciu takich schodów. Szczególnie, że troszkę go można na parę minut zostawić, no to on tam jakoś wsiąknie w to, w to drewno też do środka i dogłębniej możemy się pozbyć tego właśnie no, grzyba głównie, bo tu jakieś glony, grzyby, tego typu sprawy zaczęły wchodzić. No i, no i ten, ten chlor na pewno swoje zrobi. No i jeszcze następna warstwa, no to będzie też impregnat, który też ma tego typu no, działanie po prostu biobójcze i, i zabezpiecza sam w sobie. Także zwykłe mycie teoretycznie też daje jakiś tam efekt, nawet takim karcherem można, ale na pewno nie jest to porównywalne do tego, co daje chlor. No tutaj mówię, ewidentnie widać, że w miejscu, gdzie chlapnąłem i chwilę zostało, to jest po prostu jaśniejsze, bardziej wy, wybielone. No i tu jeszcze też pokażę, bo tam kiedyś ktoś się przyczepiał, że schody za słabe czy coś. No póki co stoją, żadnego nie ma śladu, powiedzmy, że ma coś tutaj się z nimi złego, złego dziać. I tak właśnie wygląda już to samo miejsce, które pokazywałem wcześniej, tylko po zakończonym procesie czyszczenia. Jak widać, wszystkie te, powiedzmy, zielone odbarwienia zniknęły, białe smugi, takie grzybowe też zniknęły. No i przede wszystkim ten mech, który już zaczął rosnąć, też on zaniknął. Przynajmniej jest całkowicie martwy i, i wybielony, tyle mogę powiedzieć. Tutaj są takie y, miejsca właśnie przy tych śrubach głównie, y, w których y, w tych rowkach pewnie zbiera się brud, może trochę właśnie piachu. No i tam ten, ten mech ma takie środowisko, w którym już mu się udało zagnieździć. No i teraz zostało to wszystko pokonane i zaraz będę mógł malować. Tak wygląda cały ten taras już wyczyszczony. Zajęło to w zasadzie, no nie wiem, może z półtorej godziny. I tutaj dojechałem aż do tej deski, powiedzmy trzeciej. No i tak jak widzicie, tam gdzie najmniej było używane, to ten chlor najmniej zdarł koloru, czyli wynika z tego, że w dużej mierze te brudne deski, one były już też powycierane, czyli ten kolor nie tylko schodzi z uwagi na fakt, że używa się chloru, chociaż na pewno też po części, ale no po prostu tam on już był powycierany i po prostu pod brudem nie było widać, że, że jest powycierany, tylko no był właśnie ta warstwa glonów i brudu na zewnątrz, która powodowała, że nawet nie można było odróżnić, czy tam jest, czy nie ma tego kolorku. No i tak samo to wygląda w zasadzie wszędzie. Tutaj jedną deskę na koniec zostawiłem nieoczyszczoną. No i tyle w kwestii przygotowania. Podmalowanie też się nad tym, powiedzmy, za bardzo nie skupiałem, żeby było jakoś idealnie. Generalnie tutaj najważniejsze z mojego punktu widzenia jest to, że nie ja mam służyć temu gankowi, tylko on ma służyć mi. I ja nie mam zamiaru robić takich, powiedzmy, zabiegów pielęgnacyjnych dwa razy do roku, przed sezonem, po sezonie. Tak jak słyszałem, właśnie niektórzy mówią, że tak by należało robić, dwa razy do roku to wszystko olejem przesmarować. No ja coś takiego jak usłyszałem, to od razu mi się e, zaczęło nasuwać taka myśl, że to ja będę niewolnikiem tego całego ganku, jak mam go tak robić. No bo to jednak cały weekend y, musi na to zejść. Nie ma, nie ma innej rady, bo to trzeba zrobić, potem wyschnie, y, takie, po takim czyszczeniu, potem trzeba to malować, to wcale tak szybko nie, nie idzie, nawet jakby to po prostu trzeba było tylko myć wodą z mydłem czy, czy myjką, mm, no to, to i tak zabiera to sporo czasu. Także no ja pierwszą jakąkolwiek czynność związaną z tym gankiem wykonuję po trzecim sezonie. No i no, to coś takiego jeszcze jestem w stanie zaakceptować. Zobaczymy, na ile będzie skuteczna, skuteczny ten zabieg, to co zrobiłem, no bo tym razem to już właśnie nie będzie olej, tylko impregnat. I no, za kolejne lata, mam nadzieję, będę musiał tutaj dotykać ten taras od nowa.
No i tu już bez zbędnego zwlekania mam wszystko przygotowane, także trzeba po prostu pomalować. Tutaj znowu będę sobie używał pistolecika. W zasadzie tutaj mógłbym po prostu pędzlem malować i tak będę pędzlem mazał, ale no to po prostu mi się przyda do pierwszego takiego nanoszenia pierwszej warstwy farby.
No, muszę Wam powiedzieć, że poszło to znacznie sprawniej niż nawet y, się spodziewałem. Bardzo, bardzo szybko to idzie, jak się nanosi tym y, pistoletem. No jestem zdumiony i wygląda na to, że mi to zajmie bardzo, bardzo mało czasu. No widzieliście, tutaj jedną, powiedzmy czwartą tego ganku zrobiłem w trzy minuty na krzyż, także bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdza ten pistolet. Najprawdopodobniej tu jeszcze położę drugą warstwę, jak to przeschnie.
I tak to wygląda po położeniu pierwszej warstwy tego impregnatu. Jest to impregnat powłokotwórczy Palisander, indyjski kolor. Tak to wygląda w porównaniu do tych desek, które były najmniej, powiedzmy, zniszczone. Może jakaś leciutka różnica jest, że troszkę mniej, mniej pokryło, mniej są ciemne te deski, no ale jedną warstwą tego, tego jeszcze je, tego impregnatu jeszcze je przeciągnąłem, pomimo to, że one są dobrze zachowane, nie narażone na żadne warunki atmosferyczne, no ale żeby to się troszkę chociaż zrównało kolorem, to, to pomalowałem. No i zobaczę, czy będzie konieczność jeszcze raz je malować, jak tutaj się zdecyduję na drugą warstwę, no to wtedy może się bardziej to powiedzmy odróżniać. Ale no to zobaczymy, nie wiem, czy, czy teraz, czy może to jakoś za tydzień. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak porządnie przeschnie i wtedy, wtedy będę podejmował decyzję. No ale póki co to już tyle. Moim zdaniem efekt odświeżenia tego, tego tarasu jest całkiem niezły. Szczególnie, że teraz bardziej mi będzie pasował jeden taras z drugim. No tutaj jeszcze są barierki nieporobione. Też się muszę zastanowić, czy chcę to teraz robić, czy nie. No w każdym razie to, co jest najważniejsze, czyli deski, to, co jest najbardziej, powiedzmy, narażone na, na jakieś tam problemy z gniciem, mam już załatwione. Tak samo te przerwy tutaj przy słupkach już są większe. Mam nadzieję, że to poskutkuje i nie będzie mi się tam zbierał zbierało błoto i bardziej będę, powiedzmy, miał spokojny sen, że mi to wszystko nie będzie gniło. Także to by było na tyle. Jeżeli przydaje Wam się taki, takie filmy, jeżeli są dla Was jakieś użyteczne, pamiętajcie dać łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmie.